Od rana zasypujecie mnie informacjami o Natsu, że tam występowała na seks kamerkach, no i to powyciekało. I wam powiem coś śmiesznego, bo wiele osób się zastanawia, czy ona coś na tym straci, czy ona zyska. Powiem wam, że ostatnio gadałem z dziewczyną, która zajmuje się tym, że wysyła filmy, jak się tam masturbuje, chłopom za pieniądze. I śmieszne jest to, bo wiecie, ja też myślę o założeniu takiego teamu i ona nawet, żeby dołączyła i jej mówię, że zrobimy tak, że po 3 miesiącach na przykład wyciekną jej te nagie filmy i dzięki temu zyskamy dodatkową jakby bas, nie? Jakby to jak widzicie, Team X mnie ubiegł, no ubiegli mnie znowu. Uważam, że Natsu na tym bardzo skorzysta. Bardzo skorzysta. Po pierwsze, zaczną ją bronić feministy. Będzie teraz otoczona kordonem, że faceci, którzy to udostępniają, to są źli, a ona, że to robiła, to że bardzo zaradna. Uważam, że na Instagramie jej przybędzie od 50 do nawet 100 tysięcy nowych followersów, ale pytanie, jak to wpłynie na samą agencję i Team X. Tutaj się gryzą dosyć grupy docelowe, bo Team X tworzy dla 8-12, dla takiej grupy docelowej, więc marki nie będą zadowolone, nie, że Natsu jednak, no w Polsce to jest jeszcze taki temat trochę tabu, że Natsu to się nazywa sex workerką była. Więc zastanawiam się, jak na to zareaguje agencja. Ale we władzach agencji, jakby właścicielem agencji, no sami wiecie, jak jest, nie? Natsu co może zrobić najgłupszego, to się nie odzywać, w ogóle nie zabierać głosu w tej sprawie, bo wtedy się to będzie za nią ciągnęło, ludzie będą jej wrzucali w każdych komentarzach i tak dalej. Ale jeżeli się odniesie, obojętnie jak, nawet byle jak, no to trochę ludzie odpuszczą, a ona i tak zostanie bohaterką, bo po pierwsze simpów w Polsce nie brakuje, po drugie otoczą ją kordonem feministki. Myślę, że Maja Staśko już tam nagrywa story, jak tylko przejrzy sobie te filmiki wszystkie, bo pewnie już przegląda. Natsu nie ma 12 lat, ona to zrobiła świadomie, wiedziała, co robi, że to, co się robi, no to tam zostaje w internecie, że ktoś zrobi jakieś fotki i tak dalej. No, myślę, że Natsu wkrótce, ludziom się to wydaje inaczej, ale ona będzie wygraną, nie? Może to i smutne jest. Smutne to jest, bo ja tak nie mogę, bo jestem chłopem i mam przejebane, kurwa, w życiu, no. Ach. Wiecie, ona się tam nie bzykała na tych wideo, tylko to tak zwane soft porno, nie? Jakoś tak to chyba można nazwać. No to będzie tak, no kilka tam dzieci takich bardziej bogobojnych napisze, oj, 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 jak ty mogłaś, ale i tak będą zaglądać na profil w ukryciu. A za co płacą marki? No za zasięgi. No jakieś tam family friendly totalnie marki pewnie nie będą chciały współpracować, ale ludzie z Team X i tak reklamują gówno.
Ostatnio przecież reklamowała Natsu ten scam, no to dla takiego scamu z AliExpress, co te zęby, nie? Co tam nagrywałem a propos wersów i tam pokazywałem to. To myślicie, że ich obchodzi, czy Natsu to tam pokazywała coś, pieroga na tym, na sekskamerkach, czy nie? Ich gówno obchodzi, ich obchodzi zasięg! Ludzie teraz będą mi zarzucać hipokryzję, bo ona tam do Nitro mówiła, ej, daję zły przykład dzieciom, albo nazwałeś mnie słowem tam na K, czy coś.